Cześć, siemaneczko, witam was w kolejnym filmie. Dzisiaj akcja na dwa traktory. Jademy ładować wopno. Samik z przyczepą musi skoczyć na pole. Ferdek będzie do ładowania. Mam nadzieję, że Agata zaraz przyjedzie, nagro coś z ładowania. Obejrzymy, jak mi to idzie, no. Tą koparką tak nie za ciekawie, ale mam nadzieję, że z turem pójdzie mi lepiej. Przyczepa jest gotowa? Przyczepa gotowa, o kurde, ale to porosło zboże z tej kratki. Na którą stronę na prawo wysypujemy, także spoko. Dobra, jademy pod kubka i czekamy na Agatkę. Muszę szybko wywieźć wapno. Dobra, przygotowane wszystko do transportu. Jak to wapno wygląda? Jest Nordkal. O, spoko, przeschło. Ostatnio była tako, jakby to powiedzieć, ciapa się z tego zrobiła. Maś. Było troszkę <laughs> za mokre. No była zupa z tego. Jak tak dłużej i przed ulewami lepiej przykryć, bo jak po ulewach będziesz chciał wozić, nie dasz rady. Musisz poczekać przynajmniej z tydzień dobrej pogody, żeby zdążyło przesnąć. Dobra, czekamy na Agatkę, zaraz przyjedzie i będziemy nagrywać. Załaduneczek. Jest Agata, kamerzysta. Chodź gibko, bo zaraz bateria się rozładuje. A chcę zdążyć przed tym, zanim się ściemni. No coś kurde chyba będę musiał jechać John Deere'em, bo naciskam na hamulec, a nie, przyczepa nie hamuje. A coś syczy pod samym, trzeba będzie tam zerknąć na to. Trzymaj kamera. W ogóle rozładował mi się ten akumulator, jak robiłem z tym
Z czym?
prędkościomierzem. Znaczy z tym sterownikiem do siewnika.
Czekaj, bo...
Dzisiaj rozgarniałem kamienie, także już trochę wprawę mam. Obejrzymy, jak pójdzie za ładunkiem wapna. I nie wiem, chyba John Deere'a będę musiał odpiąć, jak ten samik nie będzie hamować. Bo powietrze momentalnie uciekło. A z pełną przyczepą to nie ma co ryzykować. Lepiej ten.
Kurde, z tym kurem to tak się jeździ niebezpiecznie.
To trzeba uważać.
Masakra. Ja tu EHR-a jeszcze nie rozkminiłem. No dobra. Jechałbym Fergusonem, ale jest ten, jeszcze olej w przyczepie niewymieniony. I powiem ci tak, jeżdżę teraz trochę tym, trochę John Deere'em, trochę tym i mi się myli wszystko. Jechałem tu, to chciałem półbiegi zmieniać przy kierunkowskazach. Masakra. Kierunkowskaz to bych wycieraczka włączył. To my se polowe chyba. Żeby to było. Stoi. Polowe się załącza tu w bok dźwignią. Załączyły się? Ja. Nie świeci kontrolka właśnie, muszę wymienić pora kontrolek. Wujek też wymieniał u siebie. I tak, do zatrzymania, że do rewersu, żeby zmienić, trzeba się zatrzymać. Ale ubite jest.
No cóż, to na pewno.
Ciekawe, wiele łyżek to będzie 7 ton, żeby nie przedobrzyć.
No przez te szyba to nic nie widać.
To źle wyszło.
No pewnie, chodź tu, chodź. Chodź tu se wejdź, ale wejdź se tu. Tu se wejdź, wiesz? Tu do środeczka, staj se na to. Nie, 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 tu se wejdź, przez tą rureczkę. Tu se wejdź, żebyś nie spadła, wiesz?
Fajnie, czuję.
Ojeju, a ty i tak nie widzisz.
Wiem.
No. Jaśminka, jeszcze trochę i dorośniesz tu.
Ale mam 5 lat.
No, masz 5 lat. Ale jesteś malutka, jeszcze niziutka, wiesz? Tu to jest wysoko.
Ciężko mam. Czwórka, półbieg, 16 na godzina, pełno przyczepa. Idzie. John by tak nie szł. Ferguson też by tak nie szł. Samik to jest przekurwa. Dobra, rozkręcamy. Skręcamy tu, zaraz będziemy na polu.
Zaraz będziemy na polu. Nie działa nam napęd. Także nie może być żadnej pomyłki. <laughs> Kurwa. Trzeba tam wciągnąć. Jak najdalej się do, wysypać i spierdalamy. Chyba pójdzie. Musi iść na dwójce. Zapnemy blokada na stałe. Tylnych kół tylko. Ale dobra. Kurwa. I szczewik. Jeb. Zahamowała się pizda. A czemu? Idziemy obejrzeć. Dziwne. Dobra, spróbujemy wciągnąć dalej. Ale wątpię, że pójdzie. Ale do zabawy możemy spróbować. Trójka. Na ta strona szałczymy. No chuja. No ale może. Dobra, stoi. Wysypujemy. Czemu ta kurwa się zaś zahamowała? Czemu ta przyczepa się znów zahamowała? Może być. Trochę ziemi się naładuje, ale trudno. Pod słońce. Dobra, wysypuje się.
O. A i tak chyba będzie problem wyjechać. Obejrzymy. Idź na dół. Koła zasypało. Damy do tyłu, bo do tyłu jest bardziej ubite. Poszło. Dobra, jeszcze sypniemy z drugiej strony. I spadamy. Dobra, reszta paliwa, trzeba zmniejszyć obroty. Muszę iść obejrzeć, co się stało z tymi hamulcami. Czemu to syczy. Dobra. Tak, tak se chodzi powolutku. Wąż pęknął. Przyczepa musiała dobić tu. Trzeba odłączyć hamulce i jechać bez. Trzeba będzie jechać Johnem, bo on ma hydrauliczne. Albo szlauch naprawić. Dobra, to damy tu. Dobrze, że teraz mi się to stało, a nie w trakcie jazdy, bo była lipa. Dobra, pędzimy. Wymieni się wąż i będzie git. A burty nie zamknę jeszcze.
No i taka kupeczka, myślę, że 2-3 RCW będą. Szkoda, że w tym miejscu tam było bardziej równo, ale dobra, jak się wysypało. Tak będzie. Jeszcze jeden kurs, ale to od razu z tym, jak będziemy jechać rozwozić. To tyle dzisiaj, trzymcie się, nara.